Pokażę z bliska, co tutaj mamy.
Oj, 50 Blackjacka to będzie za dużo, bo to nawet na 10 litrów bym powiedział 25, czyli kieliszek <laughs> wódki.
Już, a nawet zaczniemy od czereśni pazurkiem, tam rozdrapię, widzicie jaki żółty kolorek, tam już tworzą się kwiatuchy, które jak tak będzie jak dzisiaj, jutro, pojutrze, lada moment już będą widoczne gołym okiem. To samo w borówce, z takiego pąka nawet i maksymalnie 28-30 kwiatów potrafi się wytworzyć. I jeżeli to będzie tak postępować z pogodą jak teraz, czyli dzisiaj, jutro, pojutrze, to z każdym dniem te pąki będą wrażliwsze na te przymrozki i może być nieciekawie. Na pewno Was o tym wszystkim poinformuję. Na pewno tutaj nawożenie i te tematy rozpoczną się od 10 kwietnia, czyli też będą materiały, kochani, które będziecie mieli do obejrzenia. Zresztą oglądacie bardzo fajnie, cieszy mnie to i łapkujecie, to widzę te statystyki, że Wam się podobają materiały, to też jest napęd do przodu. Cóż, ja troszeczkę popracowałem też dzisiaj, przeskoczyłem z 30 na 60 i ta robota już talerzówką lepiej wychodzi. No cóż, uprawiam tutaj ziemię pod borówki, też na poletku badawczym już też pojeździłem trochę dzisiaj. No i zaraz też w materiale zobaczymy, jaką tutaj firma Agrimpex przysłała agrowłókninę pod truskawki, które to będą właśnie sadzone ze szkółką nie w czas. Też na pogodę wpływu mieć nie będziemy, nie będę też tutaj przeżywał. Będzie co będzie, na pewno w całym cyklu 12-miesięcznym wypada Wam pokazać, no, że tu już się tworzy i będę Wam właśnie robił sprawozdania z wegetacji, zdjęcia robił, jak taki prawdziwy tutaj dla Was twórca, żebyście się tutaj też mogli delektować tą uprawą, skoro tu byliście i w listopadzie, w grudniu, więc tutaj już jest z górki. No co, idziemy chyba tą włókninkę zobaczyć. Też dzisiaj w materiale zobaczycie relację u Szymona Kamińskiego z tunelu foliowego, który też tutaj wspominał wczoraj, było nagranie, bo ja odwiedziłem Szymona, że też będzie chciał troszeczkę ochłodzić tunelu, żeby zatrzymać tą wegetację, bo też tutaj przymrozki u Szymona będą zapowiadane, ale to po tym jak wtedy zaraz otworzymy włókninę, bo nawet nie patrzyłem, a chcę zrobić to razem z wami. No i ten wiaterek chyba właśnie to ochłodzenie przyniesie. Jeżeli chodzi o uprawianie ziemi, rozciąganie włókniny, no to trzeba poczekać na deszcze, popada, to ta ziemia się będzie lepiej uprawiała. I tak, mamy dwa rzędy białej agrotkaniny i jeden rząd czarnej. Tutaj mamy czarno-białą i ona będzie bardzo dobra do jeżyny. A tu mamy, kochani, może przebitki porobię wam z bliska, pokażę. Dwa rodzaje, 75 gram i 50 gram. 75 gram, czyli no mocniejsza od tej 50, więc też, kochani, będzie co tutaj na kanale obserwować. No i zaczniemy chyba od najmniejszej, od 50, więc rozpakujemy i zobaczymy z bliska.
No ale z 50 też już mam doświadczenie, jeżeli chodzi o maliny, których już dawno tutaj nie ma. I też oczywiście Agrimpex, polska firma. No i jeżeli chodzi o tkaniny, włókniny numer 1 w Polsce. I bardzo dziękuję za przesyłkę, panowie, bo tutaj będzie robiona robota. No i już Wam coś tutaj pokażę z bliska, co tutaj mamy. Słuchajcie, szerokość agrowłókniny 120 cm i też musimy pamiętać, że z jednej i z drugiej strony potrzebujemy materiał, no, na to, by powstał zagon. No i tu na środku zagonu właśnie już będą gotowe otwory pod truskawki, więc widzimy, że będziemy mieli dwurzędowe truskaweczki, więc będzie to fajnie wyglądało. No i też na pewno tutaj kolekcja truskawek powstanie, ale też jako ciekawostka widzicie, czy będą z bryłą korzeniową, czy frigo, to wszystko będzie przed nami i też już w tym miesiącu, więc bardzo fajnie, no bo nie tylko borówka, ale też właśnie truskaweczka. Myślę, że co jakiś czas odcineczek to będzie dla Was bardzo fajny pomysł, kochani. No cóż, wybieramy się do Szymona. I za chwilę do tego żółtego Seicento wsiądę i dowiemy się wspólnie od Szymona Kamińskiego w cieplutkim tunelu, gdzie uprawia truskawki, o blackjacku, dawkowaniu, czyli w dzisiejszym materiale temat, o który najczęściej prosiliście, pytaliście w telefonach do mnie i w komentarzach, więc miłego, kochani, oglądania. Przyjechałem do Ciebie, Szymon, tutaj z polecenia widzów, którzy dzwonią, pytają, piszą o temat blackjacka, dawkowania, no bo tutaj wiemy, że ten produkt Blackjack plus Terasorb, no w borówce robi spore zainteresowanie i tu po tych eksperymentach wiemy, że efekty są, to nie jest reklama, kochani, tylko po prostu już branżowe doświadczenie, ale też chyba i w truskawkach, tak, stosujecie.
No to już nawet nie są doświadczenia, bo to wiesz, to jest od 15 lat czy od 17 te dwa produkty są zalecane. Teraz aminokwasy z mikroelementami, a Blackjack kwasy humusowe i tutaj głównie nastawiamy się na leonardyt, który jest w środku. No dawkowanie od tych 15 lat się nie zmieniło. 2 litry Blackjacka i 1,5 litra Terasorbu. I tak jak powiedziałeś, tutaj w truskawkach również było, co prawda już to było z 2 tygodnie temu przy ruszeniu wegetacji. Teraz jesteśmy tutaj przed kwitnieniem, więc za chwilę będziemy widzieć kwiaty. Co prawda teraz mamy w tunelu około 15 stopni, ale na zewnątrz jest chłodniej i podejrzewam, że trochę zaczniemy je ochłodzić, bo no, zbliżają nam się niskie temperatury na przyszły tydzień, więc będziemy musieli coś pomyśleć, żeby te niskie temperatury nie były właśnie w szczycie kwitnienia, a tak się na razie zapowiada.
Czyli tak jak w borówce też każdy myśli o nawożeniu, ale warto poczekać. A tak, Szymon, takie jeszcze pytanie tak po chłopsku, czyli na 10 litrów do konewki, według Ciebie, czyli mała 50,
Oj, 50 Blackjacka to będzie za dużo, bo to nawet na 10 litrów bym powiedział 25, czyli kieliszek <laughs> wódki na 10 litrów w zupełności wystarczy. No i w tym przypadku też ten kieliszek terasorbu można dać, więc to będzie taki 2 razy 25 ml na 10 litrów wody w zupełności wystarczy.
Drugie pytanie, no i jak dawkować i jak często, bo tutaj z Pawłem właśnie to nagrywaliśmy, to do końca lipca czy czerwca nawet, żeby to nic też nie pobudzać.
To zależy, bo jeżeli chcemy osiągać takie, wszystko zależy od ilości stresu, jakie będą miały nasze rośliny, bo w truskawkach jest to dawane dwukrotnie, czyli 2 tygodnie temu i pewnie zabieg pójdzie jutro, pojutrze, to jest dwukrotny zabieg i potem terasorb będzie dodawany do zabiegów podczas uzyskiwania owoców, tylko że wtedy już dawka będzie jego pół litra, to jest takie stymulujące. To tak to wygląda w praktyce. Jeżeli nie stosujemy innych rzeczy, no to rozumiem, że można raz na 10-14 dni stosować takie coś, taką mieszaninę, ale to w zupełności wystarczy.
Dla nowych widzów to nie są środki chemiczne, to są stymulanty, tak można to nazwać?
No to są biostymulatory, tak?
Biostymulatory.
To są biostymulatory. Blackjack jest kopany po prostu węgiel brunatny, bardzo mielony i rozwodniany w wodzie, to jest jego cała zasada. No a aminokwasy to każdy wie, jak to są robione, więc jest to, no można powiedzieć, są naturalne produkty. Blackjack w niektórych krajach ma też rejestrację produktów ekologicznych i biologicznych. Co prawda u nas to nie do końca jest jeszcze możliwe, ale staramy się o to w przyszłości.
Szymon, to ja może Cię jeszcze odwiedzę, jak będą truskawki w pełni zbioru.
No jadłeś w zeszłym roku już truskawki, więc zapraszam i w tym roku.
No. Super. Ja Ciebie do subskrybowania kanału mogę zachęcić, bo na pewno tutaj Szymona odwiedzimy, jak się pojawią pierwsze truskawki. No cóż, też wszystkiego w jednej relacji nie da się zmieścić, stąd właśnie prowadzenie kanału. Odcinek po odcinku będziemy się powolutku rozwijać. No i dzisiaj krótka relacja dla tych, którzy właśnie łapkują, komentują, subskrybują.